Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj krótki odcinek będzie, za dużo się może nie będzie działo, ale pierwsze to będzie przejazd z Bydgoszczy S5 do Gniezna, może nie cały, wiadomo, żeby nie zanudzać, ale co, jadę do Gniezna po mamę, mamę zabieram na Podkarpacie, także co, zapraszam na kolejny odcinek.
No i moi drodzy, w drodze, w drodze, moi drodzy w drodze. <laughs> Słuchajcie, no jeszcze jest 30 km, jadę sobie eską. I co, jadę do mamy, jadę po mamę. Mamę zabieram na Podkarpacie ze sobą. Także jest to trasa z Gniezna do Mielca dokładnie. No i co? No i tak to wygląda, słuchajcie, no nieraz się udają takie rzeczy, jak się ma spoko spedytora i firmę. To tutaj było tak dogadane, że po prostu ładunek był specjalnie tutaj gdzieś z okolic wzięty. Oczywiście nikt nie traci na tym. Nie jadę jakoś tam na pusto czy coś. Ale co, no fajnie, wiecie, z połączenia tutaj właśnie z Gniezna do Mielca naprawdę jest ciężko z połączeniami, a wiadomo, mama już starsza też osoba, też sama, żeby tak sobie tutaj to ogarnęła, to nie jest takie proste. Zdrowie też nie to już, wiadomo. No i co? Ja jadę dalej i co? 30 km, tak jak mówiłem. Jeszcze wiadomo, jakaś kawa z mamą i jakiś tam obiadek mama przygotowała, bo jest pora obiadowa i będziemy lecieć na Mielec.
A ja już, słuchajcie, parkuję właśnie w Gnieźnie. Nieopodal Mieszko Gniezno, tutaj stadion. Sobie zawsze tutaj stoi ten maluszek, bo tu nieraz przyjeżdżam. Rzadko, ale zdarza się, że odwiedzam moje miasto rodzinne. O, tutaj sobie ładnie, zawsze jakaś miejscówka jest. Sobie ładnie zaparkuję.
Jak tam, Junek?
Pyk, w cieniu trochę kabinka, wiecie, za chwilę będziemy ruszać. Także słuchajcie, ja dojechałem już do domku, biorę torbę. Wiadomo, trochę się posiedzi w tym domu z mamą, ale co, najważniejsze, że ją zabieram. Zabieram babcię do wnuka, bo wiadomo, wnuk na Podkarpaciu, babcia w Wielkopolsce. Także co, trzeba dbać też o takie, wiadomo, kontakty rodzinne, bo to jest bardzo ważne. I widzicie, i da się, tak, da się jakoś to wszystko zrobić, pracując też jako kierowca, także widzicie. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka, dzisiaj tak krótko dosyć, ale myślę, że jakaś tam łapka w górę będzie. Może jakiś pozytywny komentarz oczywiście też mile widziany. No i co? Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na Instagram, zapraszam też na Facebooka. I co? Pamiętajcie, pozytywnie i do przodu.